Dwójeczką, D-Boxem dwójeczką się podłączamy i wyświetla się, naciśnij jeden przycisk, wyjmę, nic się nie świeci. Wkładam, od razu się uruchamia, dostaje zasilanie. Jeżeli chcemy czytać, ile tachograf pamięta, wciskamy cały pojazd. Jeżeli chcemy wcisnąć od ostatniego pobrania, klikamy pobieranie. Czekaj, zaraz nam wyświetli datę ostatniego pobierania. Najpierw jest podsumowanie. No i już trzeci, 11. Bardzo szybko się szczytuje. Oczywiście nowe tachografy, wszystko zależy od tachografu. Bardzo szybciutko się szczytuje, nagram, żeby pokazać. Ja uważam, że D-Box jeden z najlepszych, że tak powiem, tanich czytników do tachografu. Ze względu na to, że jest niedrogi, a ma wyświetlacz. To jest bardzo, że tak powiem, bo widać, czy jest błąd pobierania i tak dalej, a nie tak jak w innych czytnikach świecą się jakieś kropeczki, nie wiadomo ile razy mrygnęła, czy to się pobrało, czy nie pobrało, czy się dobrze pobrało. W każdej chwili tutaj drugim kabelkiem można do komputera USB podpiąć i można od razu podłączyć pod komputer, pojawi się jak pendrive i zobaczyć, podejrzeć sobie te dane. Nie ma najmniejszego problemu. Albo wyciągnąć, tu z boku jest karta pamięci, w tym miejscu nacisnąć, wyjdzie karta pamięci jak w telefonie. Jest to karta SD. Ja mam tutaj przejścióweczkę na USB typu C ze zwykłego USB. Podpinam pod telefon i w każdej chwili mogę na telefon nawet to zgrać, także nie ma najmniejszego problemu. Widzi dysk jako oddzielny. Oczywiście musi telefon obsługiwać USB OTG. Świecą się trzy kropeczki, o, znaczy, że pobrane, od razu znowu świeci się, naciśnij jeden przycisk, znaczy, że się pobrało. No i koniec. Tyle.